Przyjechaliśmy z kunsztem rzemieślniczym, z rękodziełem, z repuserstwem, z łupkiem, wyrobami z kamienia naturalnego. Wrzuciliśmy do tego metaloplastykę, to czym zajmuję się hobbystycznie, czym się pasjonuję, w co wkładam bardzo dużo serca. Przyjechaliśmy na te targi po to, ażeby poznać się z wszystkimi z danej branży, bo na tych targach występują wspaniali ludzie, wspaniałe firmy, po to, żeby pokazać własną produkcję rzeczy, które wykonujemy, którymi zajmujemy się hobbystycznie i pasjonujemy każdego dnia. Zależało nam bardzo na tym, ażeby zachęcić innych do tego, żeby przyjeżdżali również na targi Kielce, aby gościli tutaj, podziwiali rzeczy, jakie są, jak i również współorganizatorów, którzy przyjeżdżają się wystawiać po to, żebyśmy wszyscy razem się zbierali w tym ważnym miejscu i pokazywali to, co prawdziwe jest w naszym kraju, to polskie prawdziwe rzemiosło.